Mokre Łapska T V. Dzień dobry wieczór. Uwaga, uwaga, będę się waził. Waził? Będę się woził i świętował. Widzicie? Już trzydzieści sekund nie minęło, już się machnąłem. Eee, dlaczego będę świętował? Bo mokrym łapskom pierdzielnęło ponad trzy tysiące gapiów oglądaczy i mało tego, e, niespełna walnie pierwszy milion e, wejść na cały kanał od początku jego istnienia. Coś fantastycznego. W życiu bym się nie spodziewał tak naprawdę, ile ludzi uda mi się tutaj przed tym moim akwarium zgromadzić. Jednym, czy drugim, czy trzecim. Eee, jak niektórzy może zdążyli zauważyć, ja nigdy nie proszę o subskrypcję, nigdy nie proszę o łapki w dół, ani nigdy nie proszę o łapki w górę. Zostawiam to Wam. E, tak naprawdę życzyłbym sobie zawsze takiej frekwencji, tylu łapek w górę i tylu łapek w dół, ile dostaję, aczkolwiek e, ta jedna czy dwie regularnie przy każdym filmiku się pojawia, więc pozostaje mi tylko przypuszczać. <laughs> Em, no fajne strony jak najbardziej, z-, udało mi się zgromadzić gro, gro y, bardzo fajnych po pierwsze ludzi, a po drugie całkiem utalentowanych akwarystów, ludzi, którzy, którym ja dałem radę tam kiedyś troszkę pomóc, a i ludzi, którzy właściwie więcej w tym momencie ja uczę się z mojego własnego kanału, niż komu tamkolwiek pomagam w jakimś kwestii. Oczywiście staram się jak mogę, ale zauważyłem, że najlepiej to ja pomagam początkującym. No, to chyba było tyle. Nie, jeszcze coś. Kiepskie strony takiej liczby subskrypcji, ano to takie, że ja z natury jestem człowiekiem skromnym i dość nieśmiałym wbrew pozorom, i kiedy ja sobie tutaj wcisnę ten pacior na tym aparaciku moim, przy tym moim akwarium wieczorem usiądę i sobie przypomnę tą liczbę, jak właśnie teraz, to czasami ciężko ten pysk otworzyć. I nieraz się głos zawiesi, nieraz się zadławię, nieraz powiem jakąś bzdurę, przejęzyczę się, ewentualnie e, nabiorę w ciągu ułamku sekundy wątpliwości i wcale nie powiem tego, co jest w sumie proste i sprawdzone. Z tematami też ostatnio troszkę krucho, więc właściwie gadam o tym, co robię i, i, i czym się w tym momencie zajmuję, a mam się z czym barować. Nawożenie słupa wody. Cóż za temat. Hmm, hmm, hmm. No dobra, no ale przenieśmy się do akwarium mojego i co się w nim dzieje. Zaczęła się ta moja seria nieszczęsna o nawożeniu e, akwarium, o pełnym nawożeniu akwarium, e, które absolutnie, zarzekam się, nie jest żadną serią instruktażową. To są, e, to jest opis moich własnych zmagań. Zaczęło się od tego, że o Jezu, ratujcie, glony mnie tłuką i, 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 i rośliny nie rosną. Postanowiłem wziąć się ostro za studiowanie e, nawożenia słupa wody i jakieś tam efekty udało mi się osiągnąć. E, tak naprawdę tydzień temu e, przy pomocy moich nawozów i testów, bo bez tego by się naprawdę nie dało. I Was też, co niektórych, którzy mi powiedzieli, jak to zrobić i nie spieprzyć. Um, udało mi się po raz pierwszy chyba w moim akwarium osiągnąć tak pi razy oko te y, sławne widełki y, w stosunku nawozu, fosforu i potasu, N P K w skrócie. To takie dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć e, optymalna dawka nawozów. I okazało się, że jak zrobiłem testy, miałem konkretne niedobory, wydawało mi się, że jak po prostu y, dodam pełną dawkę podaną na opakowanie, wszystko będzie ok. No wcale wszystko nie było ok, bo wpuściłem się w maliny. Jak chcecie, to możecie się śmiać. Otóż e, na solach, na y, nawozach nawet Easy Life. Niech ja wezmę do łapy. Nitro. Nie, wziąłem Profit. Nitro. Um, no jest napisane tak, y, użyć dziesięć mililitrów na pięćset litrów y, i tutaj jest dalej napisane, podnosi N O trzy o dwa P P M, o dwa miligramy na litr, a nam potrzeba dwadzieścia, tak? Z tego wynika, że jeden litr na, jeden mililitr na pięćdziesiąt e, litrów to jest dawka grubo za mała do tego, czego chcemy uzyskać. Trzeba to sobie po prostu dokładnie przeczytać ze zrozumieniem i przeliczyć. Ja w zeszłym tygodniu, jak kurczę, jak Curie Skłodowska e, z tymi testami akwarystycznymi, e, szukałem tej optymalnej dawki wszystkich tych nawozów. Co prawda udało mi się osiągnąć azot taki, jaki chciałem, czyli w okolicach, według wydajności tekstu, te, testu, między tam piętnaście a dwadzieścia pięć. Fosfor, z fosforem ciekawa sprawa. U mnie waha się on między dwa, lekko ponad dwa, pod koniec tygodnia przed zmianą wody spada na jeden. Tym samym wychodzi na to, że nawożenie mojego akwarium fosforem jest kompletnie bezcelowe i bez sensu, dlatego że moja woda kranowa zawiera go już za dużo. Co idzie za tym? Odkryłem też, że duże zmiany wody mojej kranowej w moim akwarium też w zasadzie za dużo dobrego nie robią. Zmieniałem ponad trzydzieści do czterdziestu procent, w tym momencie jutro wymienię tej wody dwadzieścia pięć procent i zbadam ten fosfor, dlatego że w zeszłym tygodniu ten fosfor z jednego skoczył mi naprawdę na e, powyżej skali dwa.
No i tak właśnie. E, dalej. Zarzekałem się, że ten mój substrat mnie wkurza i w sumie wkurza mnie dalej. E, z glonami. E, zaczynałem od tego, jak było słabo z glonami. No w tym momencie, jak się patrzy, to ja sobie na taką ilość glonów jestem w stanie pozwolić i wybaczyć, bo wcale nie jest tak źle, chociaż jak się spojrzy z bliska, to tam też coś można znaleźć. Nie wiem, czy stąd widać, na tej plażyczce pojawiły się e, zielone nitki, ale tylko na plaży, tam gdzie jest bardzo dużo światła i nie ma roślin i jest goły substrat. Mogłoby to wskazywać na to, że on się rzeczywiście sporo mikro i makroelementów nachapał i nie ma gdzie tego oddać. Kryptokoryny, Vent T, e, Brown, po prawej, moje największe rozczarowanie w tym akwarium. E, wymyśliłem sobie, że im dam podkorzenie. Zresztą z moich doświadczeń i z pewnej teorii, którą też gdzieś tam wyczytałem, kryptokoryny raczej lubią e, żreć korzeniami. E, tydzień temu im tabletki nawozowe wcisnąłem pod korzenie. Na razie nieznaczna, ale jest poprawa. Walisneria pomaleńku, pomaleńku, jeszcze momencik, ściana będzie w końcu. I to. <clears throat> E, przy okazji jeszcze doświadczyłem bąblowania roślin, co było dla mnie po prostu historycznym momentem w życiu. Bom- rośliny nie bąblowały w moim akwarium. Echinodorusy, Echinodorusy i Izabelka i Amazonikusy już tam wystają, też jakiś drobny przyrost na Microsorium Narrow Leaf, to jest chyba Pteropus Narrow. No i czy ja jeszcze coś więcej chciałem? A, jeszcze coś chciałem, no tak. Eee, było troszkę zmian w tym akwarium, także ono jeszcze dobrze jakoś tak konkretnie nie zareagowało, choć, choć tych roślin już tak troszeczkę przerosło. To wymiana pewnych y, aspektów światła. To znaczy mój panel miał dwa, dwie y, świetlówki dziesięć tysięcy K i dwie czerwone. Zabijcie mnie, nie wiem ile czerwone mają K. Bez kitu nie wiem. Um, wymyśliłem sobie, że dokupię jedną niebieską. Wiadomo jaki nasz tu lokalny specjalista od światła mnie od tego pomysłu odwiódł i polecił, jak, jak niniejszym wy, wy, wykonałem. Eee, znowu się jąkam. A więc zmieniłem dwie świetlówki na białe sześć i pół tysiąca K. Zostawiłem jedną dziesięć tysięcy, która przy tych dwóch i pół tysiąca nawet gołym okiem widać, że ona rzeczywiście idzie w kierunku światła, spektrum światła niebieskiego, i zostawiłem jedną czerwoną. E, rośliny nie wiem, czy im się podoba, wiem, że mnie się podoba wizualnie. Jest jaśniej w tym akwarium i cieplej. No. I to by było na tyle. A więc e, y, mokre łapska dalej barują się z, z nawożeniem słupa wody, aczkolwiek idzie to w dobrym kierunku. Bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję, że Was aż tyle tutaj jest. Fajnie Was wszystkich widzieć.
W statystykach analityki. Fajnie też wielo, no, gro z Was było też poznać i bardzo fajnie będzie jeszcze więcej z Was tutaj nagnać i, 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 i podzielić się między sobą różnymi fajnymi rzeczami. Dzięki też hejterom, że mam ich tyle, ile mam. Też bym każdemu życzył. Nawet czasami dodawają, dodawają motywacji. Czasami zjeżdżam, ale co tam. Mokre Łapska T V. Dziś wieczór piąteczek. Ja sobie siedzę tutaj po cichu świętuję. Eee, no tyle. Na razie.